Dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale BeArt Rękodzieło. Dzisiaj zapraszam Was do wydziergania razem ze mną takiego uroczego jajka pisanki. Tu jest akurat wydziergany ze sznurka bawełnianego, który ma 3 mm. Ja sobie wymyśliłam taką formę, że dokleiłam sobie piórko, które może być, a nie musi. A z tyłu zamontowałam za pomocą kleju na gorąco patyczek do szaszłyka, ponieważ będzie ta pisanka służyła jako moja ozdoba w donicach z kwiatami. Tu mam wykonane z ombre włóczki, jednak była ona grubsza. Tak samo jest sztywne, fajne. To też był sznurek ombre. <laughs> Niestety akurat w tym momencie nie było przejścia kolorów, ale myślę, że i tak bardzo ładnie wygląda. Przynajmniej takim włóczką i sznurką ombre nie trzeba zmieniać kolorów gdzieś tu w międzyczasie, żeby pisanka była kolorowa, jak na pisankę przystało. Ja mam tutaj jeszcze resztki sznurka 3 mm ombre. Co prawda tutaj mi tak jakby się układa sam taki różowy kolor, ale nic nie może się zmarnować, więc zabieram się do pracy. Będę dziergała szydełkiem numer 5. Wy musicie dostosować grubość szydełka do swojej włóczki lub sznurka. Zaczynamy od magicznego kółka. Nakładamy sobie na dwa palce, owijamy w ten sposób. Jeszcze raz pokażę. Dwa palce w ten sposób. Wkładam szydełko tu, zabieram sobie nitkę, wyciągam te dwa palce, tu już nawijam, przytrzymuję i robię oczko łańcuszka. I teraz będziemy robić tak jakby słupki nawijane, więc zabieram w ten sposób, wkładam do magicznego kółeczka, zabieram z palca, mam 3 nitki, to jeszcze nie koniec. Znów zabieram z palca, wkładam do środka, znowu zabieram z palca, mam 5 nitek. Zabieram z palca i teraz przez te wszystkie 5 nitek powoli przeciągam. Może to się wydać z początku trudne, bo tu, gdzie są te narzuty, może mi się tutaj wyostrzy, one są tylko narzutami, więc nie są tak tutaj luźniejsze jak te oczka i przez to może się wydawać, ja tutaj będę pokazywała, jak przesuwam, trudniejsze, więc się nie poddawać, jak się coś stanie. I mamy takich tutaj słupków, podwójnych słupków, nie wiem jak to <laughs> nazwać, nawet będziemy wykonywać 8. Jak już przyciągnęliśmy, robimy jedno oczko łańcuszka. Oczko łańcuszka będzie nam potrzebne, żeby w drugim rzędzie mieć przerywnik między tymi właśnie tutaj ozdobnikami, tymi słupkami. I znowu nawijam do środka, zabieram, mam 3. Nawijam do środka, zabieram, mam 3.
Zabieram z palca. Tu jak jest Wam, robi się luźno, bo się może rozciągać w czasie dziergania, delikatnie tą nitką przyciągnijcie sobie. I przez wszystkie 5 powolutku sobie przeciągamy oczko łańcuszka. Jeżeli robicie sznurkiem, to nie ściskajcie za mocno. I zobaczcie, to, że było oczko łańcuszka, zrobiło nam tutaj przerwę, która będzie bardzo istotna właśnie w drugim rzędzie, żeby stworzył się ładny wzór. Więc zaczynamy. Nawijamy do środka, zabieramy z palca, mamy 3. Nawijamy do środka, zabieramy z palca, mamy 5. Zabieramy z palca, przeciągamy oczko łańcuszka. Nawijamy do środka, oczko łańcuszka. Nawijamy do środka, 3, nawijamy 5, zabieramy z palca. Jest. Liczymy. Można od tyłu liczyć. Mam raz, 2, 3, 4, 5, 6. Potrzebuję 8. Nawijam do środka. 7 i ostatnie 8. W ostatnim oczywiście też wykonujemy na końcu oczko łańcuszka. Jeszcze przeliczę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pamiętajcie, żeby zawsze było zostawione oczko łańcuszka. Ściągamy sobie tą nitkę, nie tą z kłębka, tylko ta, która wcześniej nam tutaj wisiała. Jeżeli nie dociągnęliście do końca, bo sznurek jest ciężka, nie przejmujcie się, dokończycie sobie na gotowej robótce. Wbijamy się teraz w trzecie oczko jakby raz, liczycie sobie raz, 2, 3. Jest ono widoczne po prostu tutaj. Tak? Wbijacie się, pobieracie nić, mamy oczko. Jeszcze raz pokażę. Musimy zamknąć to nasze okrążenie, czyli wbijamy się tu. Oczko ścisłe polega na tym, że jak się już przebijemy, to z palca nie zabieramy nici, tylko przeciągamy. I teraz tu macie takie przerwy. Ja wiem, że one mogą być z początku mało widoczne. To są właśnie te oczka łańcuszka w powietrzu robione, które teraz będą nam potrzebne. I teraz tak, w pierwszej takiej przerwie wykonujemy 3 słupki zwykłe. Pierwszy, czyli do środka zabieramy, mamy dwie nitki w ten sposób. Tu żadnych oczek łańcuszka już nie robimy. I trzeci półsłupek zwykły.
W następnej przerwie tutaj nie ma się co martwić, że tutaj się jakaś dziurka zrobi. Według mnie to jest urocze, bo przynajmniej jest jakiś wzór, a na sznurku może to być widoczne. Ja też się staram w miarę luźno robić, żeby to było widoczne dobrze. Znowu wbijamy się w tą przestrzeń. Jeden półsłupek, drugi półsłupek, trzeci półsłupek. Teraz będziemy robili półsłupek nawijany. W kolejnej tej przestrzeni, akurat mi się paznokcie zlewają z kolorem sznurka, ale widać to wszystko. Robimy sobie ten narzut na szydełko, bo będzie półsłupek nawijany. Do środka tutaj. To jest to nasze oczko łańcuszka, które robiliśmy poprzednio. Mamy 3 nitki, zabieramy z palca i tak. Nawijamy na szydełko do środka, zabieramy z palca 3 nitki i jeszcze raz. I już mamy 3 słupki nawijane zrobione. Teraz w następnym będziemy robić słupek. Nawijamy do środka, pobieramy nić. Mamy 3 nitki, ale teraz nabieramy z palca nić, przeciągamy przez te pierwsze dwie, żeby mieć dwie. Znowu zabieramy z palca i proszę, mamy pierwszy słupek. Nawijamy, mamy 3 nitki, drugi słupek i trzeci. W dalszej tutaj części tej przestrzeni robimy słupek nawijany, czyli robimy raz, dwa. Musimy mieć takie dwie nitki na szydełku. Wbijamy się teraz w tą przestrzeń, zabieramy z palca, no i mamy 4 nitki. Postępujemy tak samo jak ze słupkiem zwykłym, czyli zabieramy z palca przez pierwsze dwie. Możemy sobie przytrzymać. Mamy 3. Zabieramy nić z palca przez pierwsze dwie, zostają dwie z palca. Proszę, to już jest nasz pierwszy słupek nawijany. Raz, dwa, do środka pobieramy, mamy 4 nitki. Przez pierwsze dwie, przez pierwsze dwie i kolejne. Raz, dwa. Słuchajcie, kochani, jak wy przeszliście tutaj, gdzie te 5 nitek trzeba było nitkę, włóczkę lub sznurek przeciągnąć przez te 5 oczek, to już jest po prostu drobnostka, sama przyjemność. W ogóle dzierganie to przyjemność.
Jesteśmy tak jakby na, nie wiem jak to <laughs> nazwać, na tej górnej części jajka, <laughs> na tej górnej części jajka naszej pisanki. I teraz tu będziemy jeszcze robić trzy takie słupki duże, ale zanim to zrobimy, musimy wykonać jedno oczko łańcuszka. I z powrotem, żeby powstał nam ten właśnie tutaj ten owalny kształt. Raz, dwa i robimy to samo, co robiliśmy przed chwilą. Czyli przez pierwsze dwie, znowu pierwsze dwie i znowu. Raz, dwa. Tutaj na górze to jest jedyna przestrzeń, to takie oczko, gdzie będziemy mieli 6 słupków. Wszędzie było po 3. Czy to słupki, czy to półsłupki. To jest jedyne miejsce, gdzie mamy ich 6. No i proszę. Teraz będziemy robili odbicie lustrzane. Czyli skoro tu mamy 3 słupki, tu 3 słupki, tu są te nawijane, tu będą zwykłe i tak musi nam się to układać. Czyli jedziemy dalej. W tej przestrzeni robimy słupek zwykły. Czyli polega on na tym, że tylko raz nawijamy. Tu było 2 razy, tutaj raz. Wbijamy się przez pierwsze 2 i 2. Drugi słupek i trzeci słupek. Pięknie. Teraz tu w kolejne. Zobaczcie, jakie nam się ładnie wzór tworzy. Teraz słupki nawijane, czyli zabieramy nić, wkładamy do środka, pobieramy, mamy 3 nitki, pobieramy i przez 3 zabieramy do środka drugi słupek, półsłupek, przepraszam, i trzeci. Tutaj robimy w tej ostatniej przestrzeni słupek zwykły, czyli zabieramy i też robimy 3. Możemy sobie troszeczkę wyciągnąć. W każdej przestrzeni, zobaczcie, mamy wykonane półsłupki, słupki. Można sobie pięknie uformować. Teraz obcinam nić. Tu ją sobie, to jest to nasze ostatnie szydełko, które było na ostatnie oczko, wyciągamy i teraz tak. Można za pomocą szydełka sobie tu przeciągnąć.
Tak, na lewą stronę. Lewa strona, czyli to jest ta, gdzie wystaje nam ta nitka z tego magicznego kółka. I mniejszym szydełkiem tu sobie przeciągać aż dotąd, którego ja oczywiście nie wzięłam, bo pomyślałam, że pokażę, jak to zrobić igłą plastikową. Jeżeli nie przeciągnięcie, ja to wrócę. Jeżeli nie przeciągnęliście tutaj szydełkiem, no to zrobimy to tylko igłą, czyli wbijamy się tutaj. O. I teraz sobie chowamy. Chowamy to znaczy, że nigdy, pamiętajcie, nie kończymy robótki gdzieś tutaj, bo nam się spruje. A tak to będzie estetycznie wyglądało. Tu sobie przeciągamy. Jeżeli będziecie mieli zwykłą igłę, no to będzie troszeczkę problematyczne, bo w zwykłych igłach te czubki są ostre i mogą rozdwajać włóczkę lub sznurek. I teraz tak, robimy sobie supełek. Ja jeszcze tą nitkę od środka możemy sobie przyciągnąć. Jeden supełek, drugi supełek. Obcinamy. I w moim przypadku ja mam sznurek bawełniany. On jest dosyć sztywny. Żeby on mi się pięknie uformował, to teraz włączam żelazko, biorę sobie na lewą stronę robótki i odparuję. I wtedy jak to będzie ten sznurek wilgotniejszy, to nadaję mu jeszcze kształt. On ma ten kształt oczywiście, ale przez to, że sznurek jest sztywny, będzie lepiej wyglądał, tak jak na przykład tutaj. Już po wyprasowaniu jest płaściuteńki, tak? Także wtedy sobie go uformujemy. On już nam zostanie w takiej formie, jak go po wyprasowaniu właśnie ukształtujemy. W moim przypadku, tak jak mówiłam, patyczek przyklejony na gorąco. No i cóż, kochani, udanej zabawy w dzierganiu. Już niedługo święta, także najwyższy czas robić ozdoby. Przy okazji życzę Wam zdrowych, spokojnych świąt, obfitego dyngusa i wszystkiego, co najcudowniejsze. <laughs> Przepraszam za to, że mi się język plącze, ale nie chcę Wam za dużo czasu zabrać i mówię szybko i później to tak wychodzi. Wszystkiego najcudowniejszego dla Was, dla Waszych bliskich, wesołych świąt, cudownego dziergania, bogatego zająca. No to cóż, poproszę jeszcze o lajkowanie, subskrypcję i zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Do usłyszenia i do zobaczenia.